szesnaste Dolnośląskie Onkoigrzyska na wrocławskim A W F-ie to okazja dla dzieci z chorobą nowotworową na aktywność sportową. Oczywiście w miarę ich możliwości. Taka aktywność może im pomóc w walce z chorobą, ale co najważniejsze, na chwilę oderwać od tej szpitalnej rzeczywistości.
Znakomita tradycja. W Stanach Zjednoczonych sixteenth to jest wielkie wydarzenie, święto, tak jak u nas jest święto. Ja wierzę, że kolejne edycje będą jeszcze większe. Zabiegamy o to, żeby to były ogólnopolskie onkoigrzyska i wierzę, że tak się stanie.
Pierwsze przesłanie to taka praca u podstaw, żeby pokazać, że dziecko leczone z powodu choroby nowotworowej może być normalne, może aktywnie żyć, może także uprawiać sport. A druga to trochę także przygotowanie tych dzieci do ich przyszłego życia. Choroba nowotworowa i leczenie to jest bardzo poważne ograniczenie aktywności fizycznej tych dzieci, a aktywność fizyczna jest najsilniejszym bodźcem rozwoju dla tych dzieci.
Mi się podoba bardzo, już jestem drugi raz na igrzyskach.
Mhm. Jak ci się dzisiaj dzisiaj biegło?
Dobrze.
Jak wam się podoba?
Bardzo.
Mała Helena przeszła chorobę nowotworową, chorowała na guza nerki. Dziś wszystkim dzieciom, które także walczą z rakiem, mówi jedno, żeby się nie bały.
Tutaj Helenka jest po chorobie nowotworowej i naprawdę bardzo fajnie to motywuje. Słyszałyśmy już wcześniej o onkoolimpiadach, onkoigrzyskach i teraz jak już możemy z tego skorzystać, to naprawdę z wielką przyjemnością korzystamy. Myślę, że dajemy nadzieję innym, że warto walczyć.
Chodzi, kochani, o to, żeby wszyscy uwierzyli. Wszyscy uwierzyli, że każdy jest w stanie zwyciężyć. Tak jak w sporcie walka jest najważniejsza, tak tutaj jest najważniejsze. I jestem absolutnie przekonany o tym, że oni wszyscy zwyciężą. To, że do nas przyjechali, oni już zwyciężyli. To, że startują w zawodach, są kolejnymi zwycięzcami. Zasada sportu została utrzymana.
Tego dnia nie zabrakło wolontariuszy, którzy robili wszystko, by na twarzach dzieci pojawił się uśmiech.
Jako że mam duże doświadczenie w właśnie skręcaniu balonów, to stwierdziłem, że przyjdę. Byłem wolontariuszem już wielo, wielokrotnie, także pomyślałem, że to super impreza, żeby pomóc, żeby sprawić po prostu dzieciom uśmiech na twarzy. Dzisiaj chodzi o to, żeby właśnie dzieciom dodać siły.
To jest bardzo szczytny cel i takie imprezy są jak najbardziej wskazane, trzeba to propagować i jak najwięcej takich imprez.
Jest to dzień taki, gdzie każdy z nas się uśmiecha i staramy się umilić ten dzień wszystkim dzieciom, żeby były wesołe, radosne i nie myślały o chorobie, nie myślały po prostu o tym, co przeszły, co jeszcze też przed nimi. Ten dzień jest dzisiaj dla nas wszystkich, żeby było radośnie, wesoło.
Ten szesnasty, szesnasty raz utwierdza nas w przekonaniu, że to jest bardzo dobra inicjatywa i że dzieci chcą w nich, w tych onkoigrzyskach brać udział.
Zuzanna Kuczyńska, Echo dwadzieścia cztery.